Witajcie w następnej ale degustacji. Tym razem japońskie piwo Sapporo Premium Beer. pięć procent alkoholu, <clears throat> ale widziałem też czterdzieści dziewięć procent. Fajna stalowa puszka. Składniki, o, po polsku piszę. Woda, słód jęczmienny, chmiel. Mm, prawilnie. Uważone na licencji w Wietnamie. Ok. To wszystko, co piszę, chyba. sześćset pięćdziesiąt mililitrów puszka. No to utwórzmy. Czemu nie? Ach, okej. Okay. Tak słodowo troszeczkę. Złota barwa, duża piana, drobnopęcherzykowa, kremowa taka, przyjemna. Słodowo, może w oddali leciutkie takie ziołowe nuty odchmielowe. Zobaczmy, jakie jest w smaku. Wasze zdrowie. Takie lekkie ciało, muszę powiedzieć. Eee, dosyć wytrawne. Eee, nasycenie jest takie średnie. Lekka słodowość. Goryczka minimalna. No nie pozostawia zbyt dużo <clears throat> wrażeń. Chociaż ta goryczka się buduje troszeczkę. Ona jest taka raczej yy, trawiasta niż, niż ziołowa. No ale jest. No jest okej, nie?
Będzie się to piwo nadawało zdecydowanie do wszystkiego, co jecie, bo jest e, mało wyraźne. E, I dlatego będzie ok. No mało ciała, e, mało smaku, ale za to wytrawne. Może nieco takie leciutkie, metaliczne akcenty. No i to wszystko. Jak dla mnie to takie nijakie takie. Ale z drugiej strony to jest perfekcyjne piwo. Eee, jak najmniej smaku, jak naj, bo jest bardzo pijalne, a co jest najbardziej pijalne? Woda. No chyba na tym im zależało. Eee, jak dla mnie nic fascynującego. No ale na pewno znajdą się tacy, którym będzie, którym będzie to piwo naprawdę smakować. No i proszę bardzo, niech smakuje. Ja nikomu nie zabraniam. Natomiast jakichś cudów to się nie spodziewajcie po tym piwie. Ale się odbija sporo gazu. Chociaż go przy piciu aż tak bardzo nie czuć. Fajna puszka. Dla puszki można kupić. <laughs> No cóż, napiszcie mi, co wy myślicie o tym piwie. Mam nadzieję, że ta recenzja wam się podobała. Tak jak w miarę podoba się to piwo. W miarę. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco. Przez to nie opuśćcie żadnej nowej ale degustacji. Przekażcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers!